Jedenasty tom, trzeciego września tysiąc dziewięćset trzynastego. Znakiem, że żyjemy w woli Bożej jest to, że czujemy tak jak Jezus, iż niczego nam nie potrzeba. Odczuwamy zaś potrzebę dawania. Kiedy się modliłam, nie potrafię jednak tego dobrze wyjaśnić. To może być też moja mała duma. Nigdy nie myślę o sobie, o moich wielkich nieszczęściach, ale zawsze myślę o zadośćuczynieniu, o pocieszeniu Jezusa, o grzesznikach, o wszystkich. Ale wcześniej nie zastanawiałam się nad tym. Po prostu zaczynam się modlić i odruchowo daję zadośćuczynienie, pocieszam Jezusa. Martwiłam się tym, a mój zawsze ukochany Jezus przyszedł i powiedział do mnie: Córko moja, jak to? Martwisz się tym? Musisz wiedzieć, że kiedy umieszczam duszę w mojej woli, a ona trwale w niej przebywa, to skoro moja wola zawiera wszelkie możliwe i wyobrażalne dobra, dusza czuje, że opływa we wszystko i przyjmuje mój własny stan, ponieważ czuje potrzebę dawania, a nie otrzymywania. Czuje, że niczego nie potrzebuje, a jeśli chce, może wziąć to, czego pragnie i nie musi o to prosić. A ponieważ moja wola posiada nieodpartą siłę chęci dawania, więc dusza jest szczęśliwa, kiedy daje, a kiedy daje, jest bardziej spragniona dawania. W jakim ciężkim położeniu znajduje się dusza, kiedy chce dawać, a nie ma komu dać. Córko, wprowadzam duszę czyniącą moją wolę w mój własny stan i dzielę się z nią moją wielką radością i goryczą, a wszystkie jej czynności opieczętowane są bezinteresownością. Ach tak, ten, kto czyni moją wolę, jest prawdziwym słońcem, które każdemu daje ciepło i światło oraz odczuwa potrzebę dawania światła i ciepła. Gdy je daje wszystkim, nie bierze niczego od nikogo, ponieważ jest wyższe od wszystkiego i nie ma na ziemi nikogo, kto mógłby się z nim równać pod względem światła i wielkiego ognia, który w sobie zawiera. Ach, gdyby stworzenia mogły ujrzeć duszę czyniącą moją wolę, spostrzegłby, że jest czymś więcej niż dostojnym słońcem, które czyni dobro wszystkim. Co więcej, ujrzałby mnie w tym słońcu. Tak więc oznaką tego, że dusza czyni moją wolę, jest to, że odczuwa zdolność dawania. Czy zrozumiałaś? Fiat.